Razem tego nie złapie, ale za 50. już będzie inaczej.
Mhm.
Jest trochę jak małe dziecko, trzeba jej wielokrotnie czasem przypomnieć, pokazać. Za każdym razem, kiedy się łapiecie na martwieniu, na jakimś takim zadręczaniu się, trzy głębokie wdechy, powiedzieć sobie stop, od razu sobie przypomnieć, no i co ja z tego mam? Jaką korzyść z tego mam, że na przykład jest jakaś sytuacja i ja się nią zadręczam?
Mhm.
Wyhamować podświadomość, nie? I czekaj, czekaj. Jak już przypomnimy sobie, jakie są z tego korzyści, czyli przypomnimy sobie, że nie ma z tego korzyści, cofnąć się krok wstecz i powiedzieć, a jakby to zrobił człowiek pozytywnie myślący?
Mhm.
Takie pytanie dosłownie zadać podświadomości. Jakby to zrobił człowiek pozytywnie myślący? Jak człowiek na poziomie by podszedł do tej sprawy? I jeszcze raz podejść do tej sprawy, nie? I tak w kółko wałkować ten temat, oprócz afirmacji oczywiście. Mówię, za 50. razem załapię.
Ja nie jestem w stanie wymyśleć, jakby to zrobił człowiek pozytywnie myślący, pomimo szczerych chęci.
To nic na siłę, ale przyjdzie za którymś razem, przyjdzie odpowiedź na to pytanie.
A przynajmniej dajesz jej do zrozumienia, że można inaczej, że są ludzie, którzy robią inaczej, pozytywniej, że to nie jest jedyna metoda.
I wyhamowywujesz te tendencje negatywne.
A jeszcze takie pytanie mam, bo czasami jest coś takiego, że jakieś różowe okulary ma człowiek, nie?
Tak.
Takie samoszukiwanie siebie i moim zdaniem, znaczy tak nie wiem, ale mi się wydaje, że po prostu można też trochę tak iść na skróty czasem i na takie sytuacje, które nie są korzystne dla nas, tak właśnie patrzeć i pomylić to z takim, nie wiem, zadowoleniem na coś lub z takim pozytywnym myśleniem, nie? Bo tutaj też jest taka pewna może być pułapka, tak? Z takim jakby pozytywny człowiek pomyślał, nie? A to jest tak w tych książkach, że komu się tego, no to ciesz się, nie?
Znaczy to znowu zweryfikuje to życie.
Wiesz, takie...
Bo każde różowe okulary weryfikuje, każde zakłamanie weryfikuje życie.
Mhm.
Jeżeli będziesz miała jakiś różowy obraz, dajmy na to, czyli taki zakłamany, a życie będzie pokazywać co innego, no to znowu trzeba to zweryfikować, nie?
No właśnie.
Bo możemy mieć trochę błędny, pozytywny obraz, nie?
Mhm.
Więc znowu trzeba zrobić korektę.
Ja trochę tak nie kumam tego przekonania do korzyści, bo cokolwiek, czy ja mam negatywny stan, czy pozytywny, w moim życiu się dzieje dobrze, w sensie neutralnie dobrze, nie? Czyli nie mam takiego przykładu życia, żeby pokazać podświadomości, na przykład popatrz, zamartwiasz się i stało się to, to bardziej mam przekonywać ją do stanu, tak? Że ten stan...
Tak, no można inaczej do tego podejść. No jeżeli się dzieje dobrze, no to można jej zadać pytanie, po diabła się martwisz, popatrz, skutki są zawsze i tak pozytywne, no to po co się martwić, nie?
No.
Można też tak podejść do sprawy, nie? Co z tego masz, nie? Czy coś realnego z tego wynika, bo i tak się dobrze kończy, nie?
No.
Wiesz, to nawet nie musi być jakiś taki skutek, wiesz, że coś się wydarzy, ale choćby twój stan.
Mhm.
Dobra, martwię się, to się tak czuję, a cieszę się, to się tak czuję.
Mhm.
Co wybieram, tak?
Mhm.
Co jest dla mnie fajniejsze?
Mhm.
Czemu się martwisz? Zobacz, jak się czujesz wtedy. Czy to jest takie przyjemne?
Mhm.
Nie? Jakby to.
Dokładnie. Znaczy, na pewno będziecie się też uczyć pewnej takiej praktyczności w podejściu do tego, co się dzieje w waszym życiu. Dlatego, że mamy różne mechanizmy toksyczne w głowie i większość ludzi, nie wszyscy, ale większość ludzi przechodzi pewną taką procedurę. To jest czysta procedura niepotrzebna, ale zakodowana.
Mhm.
Dzieje się coś. Załóżmy sobie, coś tam się wydarzyło.
Mhm.
No i teraz praktyczny człowiek, jeżeli to jest negatywna rzecz, praktyczny człowiek powinien od razu szukać rozwiązania, zastosować rozwiązanie, koniec, szybko, sprawnie po temacie. Ale gdzie tam? Ludzie mają takie procedury, że najpierw oczywiście dzieje się negatywna rzecz, potem uruchamia się ich reakcja na negatywną rzecz. Różnie to jest, najczęściej jest to zdołowanie, jakiś ból, cierpienie, zawód.
Wkurzenie.
Potem się uruchamia następna reakcja, proces zdołowania tym. No to tutaj też różnie bywa. U jednych parę godzin, u innych parę dni. Człowiek potrafi siedzieć zdołowany, rozpaczać nad swoim biednym losem, jeszcze gorszym wydarzeniem, które nastąpiło. No i tak się zdołuje, zdepresjonuje, prawda? No, potem jest ta faza takiego oddechu. No, potem jest taka faza po oddechu, jest taka faza dobra, trzeba się wziąć za siebie. Jest proces przywracania siebie, to znaczy wychodzenia z tego zdołowania. Wchodzi on na poziom takiego normalniejszego już funkcjonowania i dopiero w tym momencie zaczyna się brać za zmianę tego, co się wydarzyło, czyli przeciwdziałać, nie? Szukać jakiegoś sposobu na rozwiązanie tego, zastosowanie tego sposobu. No i teraz powiedzcie, po co ta cała procedura?
Ale tę procedurę można odreagować.
Tak, to są tylko mechanizmy, to jest do odreagowania.
Reakcję na mechanizmy na to.
To jest do odreagowania. Trzeba nauczyć podświadomość przejście od razu do fazy praktycznego szukania że tak powiem, przeciwnej rzeczy, czyli rozwiązania. Wtedy się dzieje wszystko szybko, sprawnie i nie marnujemy czasu na te dołowanie się, prawda, na te wszystkie procedury przeżywania i tak dalej. Oczywiście wielu ludziom się wydają te procedury przeżywania normalne.
No bo ktoś ci powie, że jesteś nieczuły, nie rozumiesz.
To o jasne.
Nie masz uczuć w ogóle, taki, wiesz, zimny.
No
A radość to
Nie
niektórzy tak są
co?
cierpisz, nie?
zimni bardzo.
No.
Nie cierpisz, co z ciebie za człowiek.
No. Jak śmiesz się cieszyć, kiedy ja jestem w fazie takiego dołu, nie? W ogóle mnie nie kochasz na przykład. Nie? No są różne pomysły różnych ludzi.
Może nawet nie, że cieszyć, ale powie, nie dołuj się, tylko pomyślmy o rozwiązaniu, nie? Nie kochasz mnie, nie rozumiesz mnie, w ogóle mojego cierpienia.
No nie rozumiem i nie chcę zrozumieć, bo to jest do odreagowania.
Człowiek chce pomoc.
<laughs>
No ale różne są sytuacje w życiu, nie? Tak mówimy, ale no różne są, no.
No,
Tutaj sytuacja on tak nie.
Generalnie my mamy szereg takich w umyśle niepotrzebnych procedur, które po prostu stosujemy. Gdzieś je tam z przeszłości przywlekliśmy, no i one są takim naszym utrapieniem, takim czymś, co nie pożera bardzo dużo naszej energii, bardzo dużo nam zajmuje czasu czasami. No, to jest tak jak mówiliście, że summa summarum na samym końcu się to dobrze kończy, tylko po co przechodzić tak obszerną, niepotrzebną procedurę, jak można przejść od razu do praktycznego wyszukiwania odpowiednich pomysłów, jak sobie z tą sytuacją poradzić i od razu to zastosować. I tak wiele problemów można by było od razu z marszu załatwić, w ogóle nawet bez większego jakiegoś tam, no, czy głębszego, powiedzmy sobie, czasu, żeby je po prostu zniwelować. A tak to ten czas się strasznie wydłuża po prostu, nie? Marnujemy też czas, nie tylko czas, ale i energię. Wchodzimy w stany emocjonalne, które nam no nie są miłe dla nas, nie są przyjemne, dołują nas, są ciężkie.
Znaczy się z tobą, Darku, zgadzam, tylko takie rzeczy nie jakby się nie przerabia w ciągu 5 minut. Czasami to latami, że tak powiem, wiesz, trwa, nie?
A zgadzam się, zgadzam się. Zgadzam się.
Tylko warto choćby mieć tego świadomość, nie?
Nie jest pstryk i...
Że to nie jest normalne, że to nie jest potrzebne.
Nie jest pstryk i już.
Ale da się to zrobić, nie wiem jak to, bez tak zwanych skutków ubocznych, czyli na przykład wyparcie, bo ja sobie takie teraz myślę, ja jestem taka cierpiętnica, mi się coś tam przydarzy, ja po prostu ryczę 3 dni i
Się nie zrobi.
Halo?
tak, ja kocham to moje cierpienie, właśnie tak teraz sobie uświadomiłam, nie? I mówię, no masakra, no z tego się po prostu
Kocham cierpienie, właśnie.
Taka jestem biedna.
trzeba sobie, tak. I właśnie ja mówię tak, gdzie jest ta granica, gdzie Madzia, nie użalamy się nad sobą, tylko musisz to przeżyć.
Nie.
I teraz jak pan, jak mówisz, że można to zrobić bez tego, to teraz czy to jest tak, że ja to gdzieś chowam, czy ja to faktycznie robię bez tego i ja jestem czysta, w sensie nie mam...
Nie chodzi nam o wyparcie.
Nie, o wyparcie nie, bo to i tak wróci, nie?
Nie chodzi o wyparcie.
Przepracowanie.
To nic to nie daje po prostu.
Okej.
Wszelkie formy wyparcia to nie jest przepracowywanie, tylko schowanie
No właśnie, też mi się tak wydaje, że to się nie da.
Nie, nie,
pewnych rzeczy. Nie, nie, nie.
Ale ja jestem...
Wyparcie jest do odreagowania.
Mhm.
To jest mechanizm obronny do odreagowania.
Tak.
Najczęściej stosuje go podświadomość wtedy, kiedy nie umie sobie z czymś poradzić.
Mhm. Jasne.
Absolutnie nie o to nam chodzi. Jeżeli identyfikujemy jakieś elementy, gdzie podświadomość próbuje coś wyprzeć,
Mhm.
natychmiast staramy się odreagować ten mechanizm wyparcia. No i afirmować, że doskonale radzimy sobie z tym, co podświadomość chce wyprzeć.
Ale właśnie i tutaj często takiego pozytywnego myślenia, jak ktoś tego nie rozumie, nie pozwala sobie na jakieś uczucia, też emocje, tak?
Mhm.
Nie wypierając tego, tylko w jakiejś takiej akceptacji, że jestem ze sobą pomimo, tak? Tego smutku, żalu, No to wtedy jest ta przestrzeń, żeby po prostu, no to można uzdrowić, nie? Ale jak w tych książkach to jak człowiek poczyta, to a dobra, jakby pomyślał pozytywny człowiek, dobra, by tak pomyślał, ale ja to tak czuję na przykład na ten moment, tak? Uzdrawiam siebie, ale pozwalam sobie na te uczucia, emocje, nie blokuję tego, bo to i tak czy inaczej albo wybuchnie, nie wiem, jako bomba, bo to tłamsiłam, tak?
Mhm.
I okej, no teraz mam taki etap, no ale gdzieś tam dążę tak do tego zadowolenia, nie? No ale to nie, to mówię, to nie zajmuje 5 minut, czasami to latami się przepracowuje po prostu, jak są głęboko zakorzenione mechanizmy, nie?
Okej, zgoda, tym niemniej można. Tym niemniej można.
Ale wiesz, wtedy ważne, że masz tego świadomość, na przykład czujesz to cierpienie czy ból, ale wiesz, okej, wiem, że to jest taki etap.
Oczywiście. Tak.
Możesz sobie zawsze pomóc, mówiąc, dobrze, czy jest to mi potrzebne?
No tak.
Nawet świadomie sobie, nawet jeśli to czujesz, możesz sobie pomóc nie wchodzić w to głębiej, tylko na przykład skrócić, skracać ten etap, nie? Bo masz tego świadomość.
No tak, ale no nie zapierając, nie? Tego faktycznie, będąc w takiej świadomości, nie?
Dokładnie. Mhm.
Co to jest.
Czy można to odreagować do zera? To znaczy, że zdarza się coś negatywnego, coś, co normalnie byśmy zareagowali, no nie wiem, płaczem, z poczuciem skrzywdzenia i tak dalej. My w ogóle tego nie przeżywamy i od razu jakby...
Tak, bo poczucie płaczu jest reakcją.
Mhm.
Na przykład reakcja ból czy coś, to jest reakcja, wyuczona reakcja. Ona nam się wydaje normalna, ale nie jest, jest tylko wyuczoną reakcją. Dopóki jest w podświadomości, działa. Jeżeli podświadomość tego w sobie nie ma, reaguje inaczej.
To i co, i taki człowiek, nie wiem, nigdy nie czuje wtedy cierpienia, nigdy, nie wiem, wymrze mu cała rodzina, a rodzina on się będzie
Zranienia jakiegoś?
No ale zastanówcie się, dlaczego człowiek czuje zranienie.
cieszył.
Bo go coś zabolało.
Tak.
A dlaczego kogoś coś boli?
Czyli coś jest w nim, co są rany, nie? Bo ma ranę.
Bo jest jakiś nieuzdrowiony punkt w nas, którym nas można zahaczyć.
Oczywiście. Tak.
Wszystko jedno, co to jest. Teraz, jeżeli uzdrowimy każdy z tych punktów, on zniknie, no to jak nas można zahaczyć, żeby zabolało?
Mhm.
Czy mi się wydaje, że to nawet głębiej idzie.
No nie da rady.
Jeżeli przepracujemy tę reakcję, to przestaniemy przyciągać do siebie rzeczy, które by mogły spowodować, że nas coś będzie boleć.
Bo nie ma tej rany
Dokładnie, bo nie ma tego w
Nie ma o co się zaczepić, więc
zaczepienia się, tej energetyki, nie?
podświadomości, więc ona tego nie kreuje.
podświadomość w ogóle nie będzie przyciągać, więc tym bardziej i tym szybciej będziemy uzdrawiać swoje życie. Nie będzie powodu, żeby nas spotykało coś, co nas zaboli, bo i tak nas nie zaboli.
No tak, właśnie, ale te rany dopóki są, no to są, nie?
Pamiętajcie, że zawsze z uzdrowieniem starego punktu, bo podświadomość nie znosi pustki, z uzdrowieniem każdego starego punktu negatywnego wiąże się w jego miejsce rozwinięcie nowego, pozytywnego. Także to nie jest tak, że podświadomość nie będzie na coś reagowała, tylko będzie reagowała inaczej, pozytywnie, bo ją tego nauczymy.
Wiesz, Olek, nawet to, co ty powiedziałaś, że ci wymrze pół rodziny, tak?
Nie no fajnie, ale no, fajnie, fajnie.
To nie znaczy, że musisz się z tego cieszyć, ale nie musisz rozpaczać. Tym bardziej, że rozumiemy, co to jest śmierć. Nie?
Możemy życzyć dobrze tej duszy, pomodlić się za nią.
Okej, kochani, ze śmiercią jest jeden z najtrudniejszych elementów do przepracowania,
Wiadomo, że to jest trudne.
No na pewno, no strata, nie?
dlatego że niestety żyjemy w systemie geograficznym, który do śmierci podchodzi najgorzej jak się da. Nie ma gorszych punktów widzenia niż u nas w Europie, w Stanach, bo to są pokrewne bardzo, że tak powiem, kultury, system życia i tak dalej. No nie ma gorszego podejścia. Dlatego, że powiedzmy sobie, po pierwsze, wszędzie tam, gdzie są nauki jakieś tam religijne czy duchowe, jednowcieleniowe, one przede wszystkim zaczynają pokazywać śmierć w zupełnie innym świetle. Śmierć takiej osobie się kojarzy z końcem wszystkiego, z utratą wszystkiego. Że to jest koniec, po prostu koniec, ale w takim pełnym tego słowa znaczeniu. No więc on w śmierci widzi coś najstraszniejszego, co się tylko da widzieć.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz. No inni z kolei no, też nie są nauczeni inaczej. No więc jak im ktoś umiera, no to u nich też pojawia się poczucie wielkiej straty, że już raz na zawsze tam kogoś stracili i koniec, nie? Koniec po prostu już. Stracili i nie ma.
Ale to jest nawet większe pomieszanie w głowach, bo ludzie z drugiej strony, szczególnie ci religijni, wierzą, że ten ktoś jest teraz w lepszym świecie, więc teoretycznie ma lepiej. A po drugie, kiedyś się z nim spotkam, więc wcale go nie straciłem, więc jest pomieszanie, nie?
Pod warunkiem, że w to wierzy.
Mm.
No, przynajmniej tak deklaruje.
Najczęściej jest poczucie straty raczej o sobie tak człowiek myśli, nie?
Tak, że niby tak wierzy, a czuje ogromną stratę,
Tak.
To jest odwieczne pytanie, jakie czasami inne formacje
tak, i ból.
Mm.
religijne mają na przykład do katolików. Skoro wierzysz, że twoja bliska osoba po śmierci poszła do raju, to powinieneś zrobić tygodniową bibę z radości, a nie kurczę jakąś
Tak.
Tam do haremu takiego.
stypę, jakieś ten...
To jak wikingowie, nie?
Do jachtu.
Tak, wikingowie tak robili, nie? Oni w to wierzyli. Oni wierzyli, że ich tam wojownik, ich przyjaciel poszedł do Walhali, teraz z innymi wojownikami, z Odynem będzie wiecznie imprezował, pił piwo, uprawiał walki, a ponieważ i tak są nieśmiertelni, więc
Nie? Nie haremu. Też ciekawe.
Walki.
będzie to raczej zabawa. No i oni robili imprezę, cieszyli się, że ktoś umarł i poszedł do Odyna, nie?
Że kolejny, tak, osiągnął to.
Ale różnica jest taka, że oni w to święcie wierzyli.
No właśnie, nie?
Natomiast przeciętny katolik to jest taki człowiek, który w to nie wierzy tak naprawdę. Dlatego on płacze. On płacze. On ma poczucie, że coś strasznego się